Budyń czekoladowy, warstwa orzechowa jest i są takie zrobione jakby gniazda z paluszków słonych.
Kaczka z Kaczyna według starej receptury pieczona w kaflowym piecu.
Daje radę okiełznać tyle kobiet?
Daje rady. Tak. I to na cały gwizdek.
U nas jest co jeść dosyć po Podlasku. Suto, tłusto i dostatnio.
Właściwie to jest szary barszcz, nazywamy tak czernina, najbardziej może tak się mówi. No polega na tym, no jest, wywar się gotuje, mięso się dodaje, warzywa wszystkie, no i podroby takie wieprzowe musi być, wątróbka lekka, serduszko, no i mięsko, łopatka czy kawałek karkówki się kładzie, no i wywar i bardzo, no i dodatki, wszystko jest proste i łatwe. A to gotowała moja babcia, jak ja pamiętam, moja mama nauczyła mnie, no i ja teraz gotuję. Ale już po mnie chyba nie będzie komu przejąć tego zawodu, tego gotowania. Już teraz młody nie chce gotować po prostu. Taki miałam pomysł, że zrobimy zupę czerninkę, tu nikt takiego pewnie nie wystawia, zobaczymy, czy będzie komuś smakować. A także mamy gości dużo, że chyba smakuje, chyba. Cieszymy się z tego, że mamy tyle gości do stoiska. Zastawa jest mojej mamy, dostała na prezent ślubny komplet talerzy i ten talerz jeszcze ja mam, trzymam, także to jest zastawa przed 75 laty na pewno ma, talerze te są.
Naszymi członkiniami są i nasze babcie, prababcie, bo najstarsza z członkini ma 96 lat. Bardzo często wpada do naszej kuchni w świetlicy i coś nam doradza, tu coś dosypie, tam coś jeszcze doda od siebie. Ale jest też młode pokolenie, 20-30-latek i staramy się łączyć doświadczenie naszych babć, prababć, no i nasze może troszeczkę młodsze podejście do życia na wsi. No dzisiaj mamy i słodki stół, i bardziej wytrawny. Startujemy w konkursie Bitwa Regionów z kaczką z Kaczyna. Jest to kaczka według receptury też właśnie jednej z naszych babć. Jest to kaczka przyprawiana tylko i wyłącznie naturalnymi przyprawami, ziołami z naszych ogrodów. No i to, co najważniejsze, jest pieczona w jedynym, ostatnim piecu kaflowym, jaki się w naszej wiosce znajduje. <laughs> Pielęgnujemy go. No i myślę, że to jest wyróżnikiem dzisiejszego naszego dania. To, że jest przygotowane tradycyjnie, z sercem i z miłością.
Jakie są dzisiejsze koła gospodyń?
Różne, bardzo różne. Myślę, że najlepsze są właśnie takie, które dają poczucie i powrotu do przeszłości, zasmakowania w starych potrawach jak smalczyk, ale też nowych, rolady, wszystkie desery, które przygotowaliśmy już bardziej takie z naszych dzisiejszych czasów. Ale myślę, że różnorodność przede wszystkim. Każda z nas, my mamy koleżanki, które świetnie czują się w kuchni, mamy koleżankę, która przygotowała, wymyśliła piękne nasze dekoracje, więc tak naprawdę to, że przede wszystkim mamy okazję spędzać czas i w gonitwie codziennej pracy, każda z nas tak naprawdę albo prowadzi gospodarstwo, albo pracuje zawodowo, A takie spotkania dają nam możliwość spędzenia razem czasu, wymiany doświadczeń.
Dzisiaj koło gospodyń Kulesianki przyjechało jak zwykle z samymi smakołykami. Mamy pyszne pasty w różnych odsłonach, mamy pyszne rolady marchewkową, buraczkową, szpinakową i wiele, wiele innych. Mamy przepyszne słodkości, pyszne ciasta, mamy na ciepło babę tradycyjną, no i wiele, wiele przysmaków. Zapraszamy wszystkich do degustacji. Głównie przepisy wyciągane z szuflad z starych przepiśników, babć, cioć, mam, ale również nowości. Również pojawiają się nowości, które myślę, że na stałe zagoszczą w naszym menu. Ważne, żeby inne gminy, inne miejscowości poznawały nas i żebyśmy również poznawali inne koła, żebyśmy mogły zaprzyjaźnić się, tak jak na takich zjazdach. Zawieramy nowe znajomości, powstają nowe przyjaźnie i później jest to kontynuowane. Na konkurs przygotowałyśmy ciasto, właściwie tort, pniaczek z grzybkami kulesianek. Jest to tort z biszkoptów z masą michałkową oraz konfiturą porzeczkową, zbieraną z własnego ogródeczka. Jest to ulubiony tort dzieci naszych kulesianek tak naprawdę. Dzieci uwielbiają tą konfiturę porzeczkową, bo jest przepyszna, przesłodka i same uwielbiają zbierać te porzeczki, więc taki pomysł powstał. Grzybki nawiązują do naszych terenów leśnych i do naszego położenia tak naprawdę, bo kulesze znajdują się w otoczeniu leśnym. Dzisiaj będziemy próbować przekupić dorosłych. Myślę, że smak zarówno dzieciom, jak i dorosłym przypadnie do gustu.
W tamtym roku pomysł, znaczy zaczęło się od naszej miejscowości, od naszego koła. Pierwszy powiatowy zjazd. Tak jakby hitem tamtego zjazdu było mrowisko, którym pobiliśmy rekord jakby Guinnessa, bez wpisu oczywiście, bo za późno zgłosiliśmy. Ważyło, ja nie wiem ile kilogramów, może trudno ocenić, ale dużo. Mierzyło 1,45 m i 90 cm w obwodzie. Robiło furorę, poszło to na całą Polskę albo jeszcze i za granicę dalej. U nas jest co jeść, dosyć po Podlasku. Suto, tłusto i dostatnio. Mamy i panie seniorki i każdy coś tam z domu się wymieniamy doświadczeniami, przepisami i coś tam zawsze, tu zmienimy, to tam dodamy i tak jakoś to leci. Coś od siebie się doda.
Przepyszne jedzonko, dlatego że jesteśmy, można powiedzieć, w sercu ziemi wysokomazowieckiej. Wspaniałe koła gospodyń wiejskich, panie, ale także panowie z tychże kół prezentują swoje popisowe dania. Także są pyszne, są smaczne, to jest nasza wizytówka jako Podlasia i myślę, że mamy się czym chwalić. To jest taka wspaniała, dolna inicjatywa. Państwo się sami organizują, My jako rząd oczywiście wspieramy, ale to ci ludzie przede wszystkim wspaniali jakby dają od serca najlepsze, co mają dla nas wszystkich, tak? I dzisiaj właśnie chcą to pokazać i tym bardziej bardzo to doceniamy, cieszymy się i deklarujemy dalsze wsparcie. Potrzeba zdecydowanie, no bo jednak takie działanie na co dzień, kwestia wynajmu jakiegoś lokalu, na przykład kupienia sprzętu chociażby do gotowania, czy na przykład do działania takiego na co dzień, no po prostu wymaga środków finansowych. To jest normalne, dlatego też wspieramy i będziemy wspierać.
A co mówią gospodynie i gospodarze wiejscy, tak jak miał pan okazję już troszkę pochodzić?
No przede wszystkim chcą, żebyśmy spróbowali wszystkich dań, ale to jest chyba niewykonalne, bo tych kół gospodyń wiejskich jest tutaj, jak widzimy, bardzo dużo, co nas cieszy, ale żebyśmy tak wszędzie mieli zjeść pełny obiad, byłoby pewnie trudno. Natomiast trzeba troszeczkę skosztować, każdy chce się chwalić, ale słyszę też takie pozytywne głosy, że jest to wsparcie, jest to docenienie i za to też im bardzo dziękujemy, że są aktywni. Tak powiem wprost, wraca moda na lokalną tradycję, na lokalną kuchnię. Naprawdę wiele osób z najwyższych kręgów zawsze z chęcią przyjeżdża chociażby na Podlasie do nas spróbować tej lokalnej kuchni. Także myślę, że warto to kultywować, bo te czasy, kiedy tak wszyscy zachłysnęliśmy się tym plastikiem, takim sztucznym jedzeniem z zachodu, chyba już minęły.
I kanapeczki, i ciasto marchewkowe, francuskie ciasto zawijane z boczkiem, francuskie ciasteczka tak na słono bardziej, tak?
Tak, roletki. Tak, tak.
I placek z pokrzywą, pasztety,
Tortilla patatas takie jest.
takie rzeczy. I tort oczywiście mamy też do konkursu.
Tak. To jest ziemniaki podsmażane z cebulką i z jajkiem potem wymieszane i potem się dodaje pokrzywę, czy tam jakieś, czy nawet suszone pomidory, czy bazylia, czy co kto chce, czy szyneczkę.
Suszone pomidory, no. A pasztety, proszę bardzo. Pasztety są z rodzynkami, z suszoną śliwką, z żurawiną, zwykłe. Takie właśnie z mięs różnych.
Prawdę mówiąc, powinien być i mężczyzna w kole gospodyń wiejskich. No a że jest jako narwiański babiniec, no może to niekoniecznie taka nazwa, ale mężczyzna też jest. No i niestety, no i taka mieszanina.
I jak się jedyny mężczyzna odnajduje w tym babińcu?
To na ten temat to mogliby się wypowiedzieć tylko kobiety, nie? Ja pani coś powiem. Takie szczere, jako narwiański babiniec, to tak jak stado krów. Musi mieć stadnika, tak samo narwiański babiniec też musi mieć stadnika swego.
I to pan z tym stadnikiem jest.
Tak, tak, ja nim jestem.
Po prostu trzeba to lubić, kochać gotowanie. Bo to jest w tym smak i wygląd, prawda?